Ciekawe zadanie z planimetrii z poziomu rozszerzonego. Do rozwiązania tego zadania głównie będę posługiwał się twierdzeniem kosinusów i w tym zadaniu mamy informację, że na boku AB trójkąta ABC obrano dwa punkty, punkt D i punkt E, w taki sposób, że powstałe odcinki AD i EB są sobie równe i są równe 1/4 długości całej podstawy. I z tymi informacjami mamy wykazać taką równość, no, że między innymi bok AC do kwadratu plus dwukrotność boku tego odcinka CE do kwadratu jest równa, no widzicie, jak wygląda zresztą druga strona tej tezy. No jak ja widzę tak zapisaną tezę, zadanie jest dotyczące trójkąta i widzę, że w tezie są jakieś odcinki podniesione do kwadratu, no to oczywiście pierwszym pomysłem jest zastosowanie twierdzenia kosinusów, no bo tutaj też te odcinki podnosi się do kwadratu. I może zacznijmy od wprowadzenia oznaczeń, a potem wam pokażę, jakie było moje myślenie, jakie były takie początkowe tropy, jak rozwiązać to zadanie i z jakiego powodu z nich zrezygnowałem, a wybrałem inną ścieżkę. Mamy w tym zadaniu tak, informację, że to AD stanowi 1/4 tej podstawy, więc na przykład AD sobie oznaczę jako x i EB jest równe, to też je oznaczę jako x. Skoro AD jest 1/4 całej podstawy, no to jeżeli AD ma długość x, to cała podstawa ma długość 4x. Tutaj jest x i tu już jest x, czyli łącznie 2x. Skoro cała podstawa ma mieć 4x, to tutaj odcinek DE musi mieć długość 2x. Więc możemy sobie wpisać pierwszy krok. Zakładamy, że długość odcinka AD i EB, znaczy zakładamy, to wiemy akurat, że one są sobie równe i zapisujemy, że ich długość jest równa x. Zatem długość odcinka DE to jest 2x. W tej tezie występuje tak. Ramię AC do kwadratu, CE do kwadratu, BC do kwadratu i CD do kwadratu. Wszystkie te odcinki tutaj, każdy z tych odcinków jest wykorzystany w tej tezie, to też każdy z nich oznaczę. Powiedzmy A, B, C, D. Opiszmy sobie to również. AC jest równe A, CE jest równe, CE to jest D. Zapisuję tak w kolejności, jak w tezie występują. BC jest równe, BC równe jest B i CD jest równe C. I ja sobie naszą tezę przepiszę na to oznaczenie, łatwiej mi się będzie myślało po prostu. AC do kwadratu to u nas jest A plus 2d kwadrat równa się b kwadrat plus 2c kwadrat. No i teraz zacząłem się zastanawiać. No dobrze, w tezie mam ramię A do kwadratu, ramię D do kwadratu. No i to mi sugerowało, że może na przykład muszę ułożyć jakieś takie twierdzenie kosinusów. O, począwszy od tego boku, naprzeciwko tego kąta i wtedy bym po ułożeniu twierdzenia kosinusów miał coś takiego, że ten odcinek do kwadratu to jest ten odcinek do kwadratu plus ten odcinek do kwadratu minus dwa razy te dwa odcinki razy kosinus kąta między nimi, czyli kosinus tego kąta.
No, tylko tutaj są dwa odcinki d do kwadratu, tu miałbym jeden. Jest to jakiś problem, plus to, co mi się nie podobało, to, że układając tak twierdzenia kosinusów, czyli zaczynając je na przykład układać na przykład od tego boku, stosowałbym kosinus tego kąta, zaczynając układać to twierdzenie kosinusów od tego boku, musiałbym wykorzystać kosinus tego kąta, a ten kąt jest sumą tego i tego kąta. Potem przechodząc na te trójkąty, na przykład tu, wykorzystywałbym kosinus tego kąta, a potem kosinus tego kąta. Nic nie wiem o tych kątach i tych kątów jest dużo. I stwierdziłem, że to jest problem, bo chyba do niczego nie dojdę z tym, no nie? Więc zacząłem się zastanawiać, czy mogę zacząć inaczej układać te kosinusy, twierdzenia kosinusów, tak żeby cały czas to dotyczyło tego samego kąta lub jakiegoś dopełnienia tego kąta, żeby stosować wzór redukcyjny. No i stwierdziłem, że najlepiej będzie to rozwijać w taki sposób, że założymy sobie tutaj, że mamy jakiś na przykład kąt alfa. Wtedy ten kąt tutaj, w tym miejscu, to jest kąt do niego przyległy, czyli 180 stopni minus alfa. Możemy wprowadzić sobie również to oznaczenie, że kąt ADC, czyli ten tu przy D, to jest alfa, a kąt BDC, ten tutaj, to jest 180 minus alfa. BDC to jest 180 minus alfa. I teraz ułożę wszystkie możliwe twierdzenia kosinusów, może nie wiem, czy wszystkie możliwe, ale ułożę kilka twierdzeń kosinusów dotyczących tych kątów. Więc tak, to będzie krok pierwszy. Stwierdzenia, no i z twierdzenia kosinusów w trójkątach i pierwsze twierdzenie kosinusów ułożymy w trójkącie ADC. Chcę zaangażować do tego twierdzenia kosinus kąta alfa, to też to twierdzenie muszę zacząć układać od boku przeciwległego do alfy, czyli od A. Czyli sobie zapiszemy w trójkącie ADC mamy bok A do kwadratu równa się suma tych dwóch pozostałych boków, czyli c kwadrat plus x kwadrat minus iloczyn tych boków, czyli 2cx razy kosinus kąta między nimi, czyli kosinus alfy. Teraz kolejne ułożymy w tym trójkącie i zaangażujemy kosinus kąta 180 minus alfa, czyli będzie tam coś tam, coś tam razy kosinus kąta 180 minus alfa. I to, że będziemy mieli kosinus kąta 180 minus alfa, a nie kosinus kąta alfa, w ogóle nam nie przeszkadza, bo mamy wzór redukcyjny, że kosinus 180 minus alfa to jest minus kosinus alfa, czyli tak będziemy operować na kosinusie kąta alfa, więc wszystko jest w porządku. Więc teraz układamy twierdzenie kosinusów w trójkącie DEC, począwszy od boku D, żeby zakończyć na kosinusie kąta przeciwległego. Czyli będzie tutaj Trójkąt DEC i mamy d do kwadratu równa się c kwadrat plus 2x do kwadratu minus 2c razy 2x razy cosinus 180 minus alfa. Co później ze wzoru redukcyjnego zamienimy w minus cosinus alfa. W sensie już teraz tu zapisałem. Dalej. Ułożymy jeszcze twierdzenie kosinusów w takim trójkącie DBC, począwszy od boku B, bo naprzeciwko niego jest kąt 180 minus alfa. Czyli tutaj też będzie ta sytuacja z tym wzorem redukcyjnym. Czyli piszemy, że to będzie w trójkącie DBC, DBC i to jest B do kwadratu równa się C do kwadratu plus cały ten bok tutaj to jest łącznie suma 3x do kwadratu minus 2c razy 3x razy również cosinus 180 minus alfa, co zamienimy w oczywiście minus cosinus alfa. Ok. I ja sobie to zapiszę w formie układu równań. No, nie ma sensu zapisywać tego w formie układu równań. Będziemy to i tak podstawiać tutaj do tej tezy. No ja bym sobie jeszcze raz to wszystko przepisał, tylko bym to uprościł. Czyli weźmiemy sobie to równanie. Ono już jest ok, tu nic nie będziemy zmieniać. To równanie delikatnie przekształcimy, czyli napiszemy tak, że mamy d kwadrat równa się c kwadrat. 2x do kwadratu to jest 4x kwadrat. I teraz to nam się ze wzoru redukcyjnego zamienia w minus cosinus alfa, który wymnoży się z tym, czyli będzie plus 4cx. Plus 4cx, oczywiście cosinus alfa. I tutaj mamy b kwadrat równa się c kwadrat plus 9x kwadrat. I teraz mamy tutaj minus 6cx, ale razy minus cosinus alfa to będzie plus 6cx cosinus alfa. I teraz krok drugi. Mamy naszą tezę. No i możemy zacząć podstawiać do tezy. Zobaczymy, czy uda nam się wykazać, że zachodzi tożsamość, czyli że lewa strona jest równa prawej. Za a kwadrat podstawimy tutaj to twierdzenie kosinusów rozwinięte. Później mamy 2d kwadrat, czyli będzie plus 2 razy to. Oj.
Ok, to mamy lewą stronę. Równa się b kwadrat, to jest to. I popatrzcie się, że nie mamy twierdzenia kosinusów rozwiniętego począwszy od boku c, ale to nie jest problem. Zapiszę po prostu plus 2c kwadrat, bo tak wygląda prawa strona tej tezy. Może ja tutaj poprawię delikatnie ten kwadrat, bo on chyba jest słabo widoczny tu i również tu. Ok. To nie jest żaden problem, bo popatrzcie się, że tutaj A, D i B wszystko jest uzależnione od jakiegoś związku boków C i X. Czyli wszystko to, co podstawiamy tu i tu jest opisane za pomocą C i X-ów, więc to, że za 2c kwadrat nic nie podstawiamy, to nie jest żadnym problemem, ponieważ po prostu to jest zapisane za pomocą C. Więc na razie wszystko jest ok. I tak, ten początek na razie kopiujemy. Dwójką wymnażam ten nawias, czyli będę miał plus 2c kwadrat plus 8x kwadrat plus 8cx cosinus alfa równa się c kwadrat plus 9x kwadrat. Albo nie, możemy tu już od razu c kwadrat i 2c kwadrat dodać. To będzie 3c kwadrat plus 9x kwadrat plus 6cx cosinus alfa. I teraz sprzątamy tutaj c kwadrat plus 2c kwadrat to jest 3c kwadrat plus x kwadrat i plus 8x kwadrat to jest 9x kwadrat. I zauważcie, że tu mamy minus 2cx cosinus alfa, a tu mamy plus 8cx cosinus alfa, co po redukcji daje nam 6cx cosinus alfa. I dokładnie tak samo wygląda strona prawa. To jest to samo wyrażenie, zatem lewa strona jest równa stronie prawej, co kończy dowód. Bardzo fajne zadanie, na pewno można to rozpisać na wiele, wiele, wiele różnych sposobów. No i tyle. Można by było chyba tutaj spróbować stosować twierdzenie Stewarta, tak mi się wydaje, że to całkiem niezłe zadanie było, no ale to de facto wynika z twierdzenia kosinusów, także może ktoś próbować to tak rozpisać. I tyle.